Polko i Polaku, jesteście manipulowani. Wiemy, że Polska podpisała pakt migracyjny, który dotyczy unijnej patologicznej polityki przyjmowania przez Polskę imigrantów w najbliższych latach. Wiedząc, że większość Polaków nie chce oddalonych kulturowo tysięcy imigrantów z Azji i Afryki w Polsce, spytałem w trybie interwencji poselskiej Kancelarię Prezesa Rady Ministrów, ile będzie dokładnie wynosić kara za każdego nieprzyjętego imigranta przez Polskę. Otrzymałem oficjalną odpowiedź, iż pakt nie wprowadza kar. Wprowadza jedynie, uwaga, finansowy mechanizm obowiązkowej solidarności, który są albo wkład finansowy, albo możliwość zakupienia sprzętu lub opłacenia personelu, który będzie zaangażowany w proces relokacji imigrantów w Unii Europejskiej. Przecież to jest jakaś kuriozalna brukselska nowomowa. Czy ktoś może wytłumaczyć Polakom, na czym ma polegać różnica między karą a mechanizmem obowiązkowej solidarności? Przecież niezależnie od tego, jak będziemy nazywać te wydatki, na samym końcu za każdego nieprzyjętego imigranta i tak zapłaci polski podatnik. Okłamujecie państwo Polaków i czas z tym skończyć. A jeśli ktoś z posłów chce tak bardzo mieć za sąsiadów lub w swoim domu imigrantów, zawsze może z kraju wyjechać. Tam są drzwi.
Wszystkich warszawiaków informuję lub ewentualnie przypominam. Również moje oświadczenie kieruję do wszystkich tych, którzy przyjeżdżają do Warszawy ciężko pracować na utrzymanie swoich rodzin. Dalej, informuję również wszystkich innych Polaków, którzy przyjeżdżają do Warszawy okazjonalnie. Od 1 lipca funkcjonuje w Warszawie, w cudzysłowie, podkreślam w cudzysłowie, strefa czystego transportu. Jeżeli nie stać Was na samochody spalinowe z salonu za 200 tysięcy złotych, to mam dla Was dobrą informację. Możecie zakupić samochód elektryczny z salonu za kilkadziesiąt tysięcy złotych więcej. Warszawiacy i wszyscy Polacy, to jest dla Was prezent, wspólny prezent od PiSu i Platformy. PiS zaprosił do Polski Zielony Ład, a Platforma z uśmiechem korzysta z tego prezentu.
Dzisiaj ogłoszono raport z prac Sejmowej Komisji Śledczej, tak zwanej kopertowej, w stan oskarżenia. Tam będą różne osoby prezentowane. Ja nie wnikam w tym momencie w zawartość oskarżycielską, lecz zwracam uwagę na błąd założycielski, na ową fałszywą tezę, która dzisiaj wybrzmiewała wielokrotnie podczas ogłaszania tego raportu, a ta fałszywa teza brzmi: w maju 2020 roku nie można było zorganizować wyborów prezydenckich, albowiem panowała straszliwa pandemia i ludzie by poumierali. Otóż jest to fałsz.
Jest to fałsz, czego dowodem jest na przykład data, którą wszyscy pamiętamy, 24 lutego 2022 roku, kiedy Polska otworzyła na oścież granicę wschodnią i przyszło, przemaszerowało miliony ludzi bez masek, bez testów, bez kwarantanny i bez szczepień. Dziękuję.
Dziś odbyło się posiedzenie trzech połączonych komisji sejmowych, którego tematem było unijne rozporządzenie o obowiązku spoczywającym na krajach członkowskich opracowania i realizacji krajowych programów odbudowy zasobów przyrodniczych. Członkowie Unii mają 24 miesiące na przedstawienie projektów tych programów. Budżet tego przymusowego działania ma wynieść 150 miliardów euro. Poszczególne kraje członkowskie mają same wygospodarować niezbędne środki. Wielu uczestników wskazywało na realne zagrożenia w wielu obszarach wynikających z tego wykonania. Dotyczy to zwłaszcza rolnictwa i leśnictwa. Zwolennicy tego aktu unijnego prezentowali pogląd, że zmiany klimatu wynikają głównie z działalności człowieka i zmiany te można zredukować, modyfikując ludzką działalność. Wśród uczestników posiedzenia był m.in. Dariusz Gatkowski jako przedstawiciel Fundacji WWF Polska. Po zakończeniu posiedzenia zaprosiłem go do udziału w zorganizowanej przeze mnie na jesień konferencji na temat zmian klimatu. Na wieść, że zderzy się w debacie m.in. z profesorem Piotrem Kowalczakiem, stwierdził, że to nie ma sensu, bo przecież wpływ działalności człowieka na zmiany klimatu jest już dawno udowodniony.
Kilkudziesięciu gospodarstwom prowadzącym hodowlę trzody chlewnej wydano już w tym roku nakaz ubicia świń z zakazem ich utrzymania. To skutek rozwoju ASF. W Sejmie posłowie wysłuchali informacji na temat aktualnego stanu zwalczania zjadliwej grypy ptaków i wirusa afrykańskiego pomoru świń. Sytuacja w sektorze trzody chlewnej w Polsce drastycznie się pogarsza. Hodowcy świń żyją jak na bombie zegarowej. Nie dość, że od lat mierzą się z niepewną sytuacją ekonomiczną, brakiem stabilizacji, kolejnymi wymogami prawnymi w zakresie czy dobrostanu, czy bioasekuracji, czy choćby skomplikowanymi procedurami w zakresie budowy nowych obiektów inwentarskich, to jeszcze dochodzi ryzyko związane z ASF. Sytuacja co roku wygląda tak samo. Hodowcy trzody chlewnej nie mogą normalnie funkcjonować, myśleć o rozwoju i kontynuacji tuczu świń, nie mówiąc już o pracochłonnej hodowli i ciągłym stresie. Działania lokalnych inspektorów weterynarii to jedynie działania wtórne. Nie ma decyzji i działań wyprzedzających, nie ma szerokich akcji zbierania padłych dzików, grodzenia lokalnych terenów, ich czyszczenia z ewentualnej padliny i przede wszystkim weryfikowania sytuacji w populacji dzika. O bardzo zorganizowanym odstrzale też cisza. Dziś stada trzody chlewnej Pozostała garstka. 30 czerwca 2024 roku w Polsce funkcjonowało 49 539 stad trzody chlewnej, czyli o 271 mniej niż na koniec kwietnia. Jednocześnie od początku roku ubyło aż 2250. Wzywamy rząd do zapoznania się z tą sprawą i skutecznych działań. Dziękuję.
Rząd rozpoczął pracę nad zmianą tzw. Specustawy odrzańskiej, czyli ustawy o rewitalizacji rzeki Odry. W opisie projektu można przeczytać dosyć szeroki wywód o konieczności renaturyzacji Odry. I uwaga, to jest projekt Ministerstwa Infrastruktury o renaturyzacji. Wygląda na to, że polskie inwestycje infrastrukturalne zostały zakażone wirusem ekoszaleństwa. Pani minister klimatu Urszula Zielińska raczyła przedstawić opinii publicznej swoje zdanie na temat szlaku żeglugowego na rzece Odra. Cytat. To kompletne miraże z piasku, dlatego że transport rzeczny jest dzisiaj kompletnie nieopłacalny i dodatkowo zabija nasze rzeki. Tam brakuje wody dla ryb. Cóż za bzdury. Zaślepieni ekologicznym szaleństwem zarzucacie kotwicę polskiej gospodarce. Jako marynarz i członek Komisji Gospodarki Morskiej i Żeglugi Śródlądowej służę pani minister informacją, że transport rzeczny jest bardzo ekonomicznym i bardzo ekologicznym środkiem transportu, a jednostki pływające z całą pewnością nie wypiją wody biednym rybom. Zważywszy na projekt Ministerstwa Infrastruktury oraz wypowiedzi pani minister klimatu, zadaję zatem pytanie: jakie jest stanowisko rządu w sprawie Odrzańskiej Drogi Wodnej? Czy rząd planuje inwestycje mające poprawić żeglowność na Odrze? Dziękuję.
Mówimy o uchwale dotyczącej upamiętnienia zbrodni, której dotknęły tysiące Polaków na Wołyniu, w Małopolsce Wschodniej, na Polesiu i Lubelszczyźnie. Konfederacja oczywiście będzie tę uchwałę popierać, ale przy okazji mam to pytanie, dlaczego wciąż nie możemy przeprowadzić ekshumacji ofiar? Dlaczego nie możemy pochować naszych rodaków z godnością, na jaką zasługują? Dlaczego w uchwale nie mogliśmy zawrzeć wezwania władz Ukrainy do potępienia rzezi wołyńskiej? Strona ukraińska musi przyznać, że to, co wydarzyło się na Wołyniu, było ludobójstwem. Tylko wtedy możemy mówić o prawdziwym pojednaniu i budowaniu trwałych, opartych na prawdzie relacji. Polska ma obowiązek upomnieć się o swoich pomordowanych obywateli. Musimy odkryć prawdę o tej zbrodni, aby godnie upamiętnić ofiary.